Wszędzie na świecie jest około piętnaście do dwudziestu procent ludzi, którzy chcą wolności, którzy chcą normalności. Tylko zwolennicy wolności wyjechali z Europy tam, gdzie jest wolność, czyli do U S A. I tam jest ich dwadzieścia pięć procent, a u nas dziewięć, dziesięć, jedenaście, może piętnaście. I ciężko walczymy. Oni zabrali ze sobą swoje geny, zabrali ze sobą swoje upodobania, nawyki, to, co czyni ludzi wolnych. Bo to często mówią, zmieńcie konstytucję. Proszę Państwa, Rzymianie mówili jasno, nie pomoże zmiana prawa, jak się nie zmienią obyczaje. Mamy ciągle nawyki ruskie, właśnie sowieckie, sowieckie. Myśmy żyli długo, sanacja przecież to jest ustrój też socjalistyczny. Potem był Adzio Hitler, socjalista. Potem był Stalin, socjalista. Potem byli różni tam Gomułka i tak dalej. To różne oczywiście, ale to tylko socjaliści. Teraz mamy Kaczyńskiego socjalistę, tam Tuska socjalistę, kogo tam jeszcze socjalistę, prawda? Jeżeli szczepienie jest dla mnie dobre, to dlaczego nas do tego namawiać i przymuszać? Jak to jest dobre, to ludzie sami w kolejkach będą stali, co chcą. Tak? A czemu innych, innych zmuszać? Przecież ci, co są zaszczepieni, to już nie zachorują, to co ich obchodzi reszta, nie? Nie. Oni muszą to zrobić. Za tym kryje się oczywiście pewien haczyk. Rząd się spytał, i ludzie się zaszczepi, to ludzie odpowiedzieli, no tak, chcemy się zaszczepić. Tak powiedziało siedemdziesiąt pięć procent ludzi. Rząd był zadowolony. Kupił szczepionki na siedemdziesiąt pięć procent populacji. A tu się okazało, że oni tak tylko mówili, a zaszczepić się tylko połowa. No i co teraz co robić z tymi szczepionkami? No powiedzieć, że się zmarnują? No nie można, bo będzie niegospodarność. To trzeba zaszczepić na siłę, kogo się da, prawda? Słuchajcie, pomyślcie, w Polsce nie umarł na COVID ani jeden człowiek poniżej trzydziestego trzeciego roku życia. Ani jeden. Po jaką cholerę szczepić młodzież i szczepić dzieci? Dzieci przechodzą to nie, nie zauważając nawet. Ja na przykład przechorowałem ten COVID, ja się nie szczepię, ja chorowałem. Moja żona troszkę jest młodsza ode mnie, przechorowała łagodniej. Córeczka dziesięć lat, no dwa dni tam trochę poleżała, się słabo czuje, a synek osiem lat biegał cały czas jak koziołek. Mógł się założyć, że też przeszedł, tylko tego nie zauważył. I osiemdziesiąt procent ludzi w Polsce już to przeszło. A teraz trzeba będzie ich szczepić, bo trzeba coś z tymi szczepionkami zrobić, no rozumiecie, nie? Trzeba dać zarobić firmie, firmie Pfizer. Nie wiem, czy wiecie, że Pfizer jest firmą, która w U S A była już skazywana za przekupywanie lekarzy.
I, dzi- i dziwnym trafem akurat od niej się kupuje te szczepionki. Przypadek oczywiście. Tak się zdarza. Nawet pan premier Morawiecki powiedział, że Unia Europejska przepłaciła trzy miliardy za szczepionki. Znaczy, że wzięła w łapówkach trzysta milionów, bo mniej więcej łapówka wynosi dziesięć procent. Nie wiem. Jasne. Także, proszę państwa, takim, w, takim, w takim świecie żyjemy. Przecież w normalnym świecie te pięć firm czy siedem firm, które robią szczepionki, rzuciłyby do aptek, kto by chciał, by je kupił, prawda? Kto by się chciał, to by się zaszczepił. Rząd w ogóle nie musiałby nic robić, po prostu nic nie robić. Kto chciał i, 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 i po wszystkim. I po wszystkim. Tak, ale to jest normalny świat. A to są urzędnicy, muszą zarobić, muszą pokazać, że dbają o ludzi.